Siemanko wszystkim. Dzisiaj będziemy przesadzać modrzew. Mam tu taką roślinkę już. Doniczka pękła mi i postanowiłem, że przesadzę ją. Nie wiem, chyba gdzieś przymarzło, ale to jest już nieważne. Widać, tak sobie ją drucikiem powyginałem. No i będę chciał ją przesadzić do ziemi kompostowej. Mam tutaj. I do ziemi, w której była. Czyli zmieszam tą ziemię jedną z drugą. Zobaczymy, jaki ma system korzeniowy. O. Dobra, to na bok. To jest bardzo długi. O, roślinka na bok. Stąd trochę odsypię, żeby jednak więcej było tej ziemi kompostowej. No i co robię? Mieszam to. Coś tam w ogóle jest widać. No. Jakiś kamień. No. Dobra, mieszałem tak to w miarę możliwości. Będę sadził w taką doniczkę. Na spód doniczki daję oczywiście keramzyt. Niedużo. Tak z dwa centymetry, trzy wystarczy w zupełności. Keramzyt jakiś tam odpad ze starej tej donicy. No i dobra, teraz ziemi kompostowej biorę. Rozsypuję. Cyk. Robię dołek. Staram się tą ziemię tak też mocno nie ubijać. Ale tak z wyczuciem, że tak powiem. O. I biorę roślinkę. Jakiś chwast. Cyk. No, staram się ją na środku umiejscowić. Cyk. Cyk. To sam lekko ubijam.
Żeby ta roślina jednak pewnie w tej ziemi stała. No, jeszcze ciutkę dosypię. Cyk. I też nie wolno zasypywać więcej niż było wcześniej. Tak starać się na tej samej wysokości ją zakopać. Dobra, ziemi wystarczy. Już to jakoś wygląda. Coś tam w ogóle widać? Widać. No i tak pomyślałem, że robiłem ostatnio porządki w akwarium i taki piasek mi zaciągało. Więc go tutaj wysypię. Rzadko takie doniczki robię. Pokazowe. Ale uznałem, że tego nie będę go przesadzał już przez długi, długi czas. Więc mogę sobie tak coś pozwolić. Dobra. No i, że tak powiem, dam jeszcze coś takiego. Może to jakoś naturalnie nie wygląda, ale taka odskocznia będzie. O. I może tego jeszcze. O. Pokażę może z bliska wam, jak to wygląda. Coś takiego. Oczywiście co jakiś czas te druty rozplotuję. No i robię luz, żeby też nie było zaraz odbicia tego ka- kabla, chciałem powiedzieć, druta na gałązkach. No i tak staram się kręcić, kręcić, kręcić i dosyć mocno podcinać. Także tak to wygląda. Napiszcie, czy wam się to podoba, czy nie. Ale ja jestem zadowolony z tego, co zrobiłem mimo wszystko. Także to by było na tyle. Do usłyszenia. Cześć.